Widzowie, dzisiaj robimy ranking brainrotów, ale robi to mój brat. Dobra, Burbaloni Luliloli.
Lubię.
Dobra, musisz tu kliknąć, żeby się następny pojawił.
Piątka.
Kliknij, kliknij w ekran.
Tik, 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 tik.
Trinti Trompa.
Tam był go dać szósteczkę, szósteczkę, ładna. Wygo kamerą, twój.
Frigo Camero, no, no, fajne.
Stary jeden.
Ja bym dał Sigma Bojana, bo widzowie, ja mam nowego ulubionego brainrota.
Dwójka, bo to zabyt.
Jest to Sigma Boy.
Trzy no bo boimy tak osiem.
Kliknij.
Dwa.
Truli, nie, jak on się nazywa.
Siódemka. I nie, dziesiątka.
Truli Melo, Trulitina. I jaki będzie na cappuccino.
Nie!
<laughs> Dobra, druga próba.
Jeszcze raz.
Widzowie, jesteśmy w drugiej turze i Michał, dawaj.
Szósteczka. Mm, trzy.
Dobra, cappuccino.
To inne. Tung, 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 tung.
Tum, tum.
Fajna dziesięć.
<laughs> Balerina dziesięć, dziesięć.
Bry, bry, pata pięcióweczka.
Dobra.
Bry, piąteczka, co inna.
Bry.
Bombardier.
Bombardilo.
Dobra, niech będzie jedyneczka.
Dobra, dawaj, dawaj jedyneczkę.
Dobra, ja i.
Lila Lili, siódemka, Blubini, Octopusini, blu, blu, blu.
Dobra, nie było to, to ja to wiesz.
To jeszcze raz?
Tak.
Dobra, widzowie, zrobiliśmy delikatne inne. Ten lepszy?
Mm.
Dobra.
Mm.
Kapu.
Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu.
Michał, nie wygłupiaj się na filmie. Matko święta, to był tralalelo, to jest tralalelo, tralala.
Dobra, dajcie mi to. Kurde, nie widziałam go.
Był nie, Michał, co ty żeś zrobił?
Dawaj mi to.
Trulimo. Michał, czemu w ogóle ekran podniosłeś?
Dawaj mi to. Bombardio.
Po frigo będzie, po frigo będzie.
Ja, ja. Mamo mini.
Po frigo kamero będzie. Tralalelo, tralalo, bombardelo, krokodelo.
Jak szybko dawać?
Tak po prostu cały czas musisz klikać. Trimpy. Nie, nie trzeba!
Nie trzeba. Dobra, nie będziemy ich zanudzać kolejni.
Dobra, to kolejne. Dobra, widzowie, teraz takie coś. Dobra.
Lubię. Lubię.
Bombardilo, lubisz, widzisz, kapu.
Lubię. Lubię. Ja lubię. Ja lubię. Ja lubię.
Matko święta, bombomini.
Lubię.
<laughs> Ty wszystkich raz lubisz.
Lubię. Lubię.
Dobra, widzowie, bo to już jest prawie koniec tego filmu, to następny <laughs> nagramy.
Lubię. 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 Lubię, lubię, lubię.